Witam serdecznie na prezentacji produktu sklepu S B M W kropka P L, gdzie chciałem Państwu przedstawić kolejną smycz. Jest to smycz, yy, wydana z okazji stulecia marki B M W, czyli smycz tak naprawdę z zeszłego roku. Jest ona pakowana w zwykły nie, woreczek, zresztą jak wszystkie smycze B M W, tutaj nie ma żadnego szału, jeżeli chodzi o smycze. E, jest ona w kolorze takim no, błękitnym. I tutaj jest z napisem następne sto lat. Widzimy? To jest plastikowy uchwyt trzymający smycze. Z tyłu mamy logo B M W. Mm, tutaj mamy kółko do zawieszenia kluczy. Mamy dwa karabinczyki oraz takie malutkie, malutką zawieszkę z logo B M W. Całość jest oj. Całość jest zamykana tutaj takim karabinczykiem też. Dosyć fajnie, że dali aż tyle tych dodatkowych gadżetów. No smycz jest dość dużej szerokości, to jest jakieś dwa centymetry myślę. I jest to dosyć przyjemny gadżet, także zachęcam do zakupów nie tylko na stulecie, ale także może się przydać w przyszłości. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam do obejrzenia pozostałych moich materiałów na b m w gadżet kropka p l oraz do zakupów w sklepie s b m w kropka p l.